Witam Was serdecznie. Chciałabym dzisiaj Wam pokazać w programie Sposób na porządek, jak uporządkować takie markery i pisaki. Ym, jeśli, jak wiecie, y, markery i pisaki są rzeczą potrzebną do szkoły oraz w domu. I przecież jeśli ktoś Wam kupi albo dostaniecie w prezencie całe opakowanie, nie chcielibyście, żeby Wam się wszystko pogubiło. A więc potrzebny jest nam taki mm, kubełek na kredki, pisaki, długopisy. Ja mam z awataru. Y, można, jeśli ktoś nie ma, y, może zrobić sobie go sam. Y, z kubka plastikowego lub z czegoś innego. To więc, jeśli mamy ten kubeczek, bierzemy go i wkładamy po kolei pisaczki do tego kubełka. Zobaczcie, i już mniej miejsca zawadza, jest uporządkowane, mniej miejsca zawadza, ale oczywiście się nam nie pogubi. Postawiamy sobie go tak na biurku i on sobie tak stoi. Zapraszam Was do kolejnych moich odcinków Sposób na porządek. Do zobaczenia!